Siemano, z tej strony Kamczak Wariat i czekajcie, bo są głupie reklamy. Okej, jestem znowu, sorry, że tak na początku yy, no wiecie, reklama, ale to nic. Mogą być, to będę robił cięcia, ale teraz patrzcie, jesteśmy w grze Chest Simulator. Czekajcie, tutaj może będzie. Dobra, i tutaj się ogólnie to jest takie podobne jak do Clash Royale, widać, że tylko takie inne, bo jak się kliknie, no się tu w ogóle ani nic zrobić. Tutaj są różne skrzynki, co można kupić, a tutaj są to... No! A tutaj jest takie coś. Tutaj są postacie, które mam. Mam cztery, cztery legendy. Dzisiaj sobie otworzymy tak. Otwieramy. Eee, czekajcie, co ja mam, miałem tutaj. Otwieramy Legendary Chesta. Otwieramy jeszcze Legendary King's Chesta. Czy będzie mnie to koszt-, będzie mnie to kosztowało czterdzieści dwa. czterdzieści dwa to osiem mi zostało, nie? czterdzieści dwa to osiem, trzydzieści sześć, czyli tak, to, to, z czterdzieści dwa, to, czyli jeden Legendary King's Chest, jeden Legendary Chest, um, jeden Magical Chest i dwa Golden Chesty i ileś tam Silver Chest. Mamy się za odcinek. Siema. Pierwszy Legendary King's Chest. Nagrywanie jest? Jest. Co mam wygrać? To czy to? Myślę, że to. Yy, zap. Hmm, to i tak nie używam. Wezmę ich. Uuu, to wezmę kolektor. Epiki, o kurde, nie mam dwóch rzeczy. Balona. To i legendy.
Miner czy Sparki? Wybieram Minera. Czyli jest pierwsze. <coughs> Kurde, cięcie. No, jestem. Nagrywa się. No i dalej, czyli jeszcze do otworzenia, czyli jeszcze czekajcie. Mm. Nie chcę pekki. Czemu ja mam pekkę w ogóle? Minera dam. <coughs> Mam pięć legend. sześć. Legendary chest. Lawa. <coughs> Okej. sześćdziesiąt jeden. Czekajcie. Jeden magical chest. Jeden magical chest. To. To. To będzie legenda? Nie. Trzy golemy. Jeszcze to. Tesla. Archery. Inferno Tower. Jeszcze jedno. sto osiemdziesiąt sześć golda. Super. Mortar.
Do szkoły przygotowany, a nie wiadomo, czy będziesz.
No właśnie. Jestem znowu, to otworzyliśmy. Teraz Silver Chest. Dobra. Free Wooden Chest. Jeden golda. Super mi się bardzo przydają te gemy. Odcinek Fire Speed. Następny raz będziemy otwierać Super Magical Chesta. Widzimy, że zbieramy ilość golda i tyle super ma- i tyle leczy. Kurwa mać. Zaraz. Jestem z powrotem. Jeszcze zawalczymy sobie walkę. O nie, znowu, kurde. Jestem znowu, jeszcze zawalczymy sobie walkę. Uj, oj, wygramy to. Jeszcze ma nie ma legendy. <clears throat> dwa i dwadzieścia dziewięć pucharków.
I chciałbym gdzieś czas tak mieć. On jest cztery tysiące pucharków. A ja mam prawie dwa tysiące. Właśnie. Miner mam czterdzieści tysięcy. Mega Knighta mam. A jakich legend mi brakuje? Policzę sobie sobie. A, jeszcze coś mam jeszcze. Czekaj, za kogoś muszę coś wymienić. Tylko co? Mega Knighta zostawię. Dobra, to Witchkę wywalę. Też. Dobra, za Minera na razie. Miner będzie rezerwowym. Dobra, ale mam lawa. Chociaż... Głupie reklamy. Jestem znowu z powrotem. Te reklamy są rozwalające, kurde. Brakuje mi tak, ile legend? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy. Czekajcie, no myli się. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, dziewięć. Dzień legend. Pamiętam, że logo bym chciał mieć. Jakich w ogóle zwykłych kart mi brakuje, który powinien już mieć. Tego, tego to już powinien mieć. Tego bat też. To jest ze starej wersji chyba. Chyba. Nie wiem. Freeza powinien mieć, jeśli Freeza jest od czwartej, był, był update, tak. To walczymy, bo ja chcę mieć więcej pucharków.
Przegrana to jest. Chyba. Będzie ile? ile? trzy zero. Jeden tylko. W sumie tak, tak tanio to jeden to się należy. Uuu, congratulations. Lation. Arena siódma. Wbiłem arenę siódmą. Okej. Oko, musiałbym, na, teraz muszę nadrabiać te gemy. dziesięć tak drogo? To trzydzieści gemów? Nie opłaca chyba. dziesięć tysięcy dwadzieścia gemów. To będzie Graveyard w ogóle jest raz jeden. Ja Graveyarda... Kurde, Graveyard mam na pierwszym. Chyba dwie postacie mam, Sparkiego i Inferno. Prince jest do update'u. Co to? To w ogóle mam. To jest najtańszy. Jaka to moja nowa karta? Tu jest. Nowa. Nowa, stara. Stara, stara, stara. Dobra, okej. Kurde. Jestem z powrotem. Nie wiem, czy nagrałem, ale jeszcze ze skrzynki mi się dropnął Roll Royal Giant. Nowa postać, spoko. I tutaj jeszcze ja się z wami żegnam. Odcin-, odcineczek był fajny, mam nadzieję. No to pamiętajcie, arena siódma. No to siemanko, cześć. Ja żartowałem. Jeszcze jedna skrzynka. Patrzcie. Pyk. Pyk. Wizard, super. Pyk, to był żart. Teraz dopiero się żegnam, no to siema.